Yeah. Spójrz na siebie teraz. Serio. To nie jest zwykły dzień. Wyglądasz jak milion dolarów, błyszczysz nawet w cieniu. Gdy wchodzisz do pokoju, wszystko zmienia swe brzmienie. Wyglądasz pięknie nie tylko wtedy, gdy się starasz. Ty masz to coś w sobie, czego nie da się naśladować. Twój misiu jest tu, blisko, zawsze przy tobie. Gdy świat za głośno krzyczy, ja chronię twoją głowę. Wyglądasz dziś nice, ale powiedzmy to szczerze, ty zawsze jesteś piękna, nawet gdy nikt nie wierzy. Każdy twój uśmiech leczy stare rany. Każde spojrzenie koi chaos w głowie i plany. Jesteś spokojem w burzy, światłem w tunelu. Przy tobie wiem, że niczego już nie muszę udowadniać wielu. Wyglądasz jak milion dolarów, różowa dusza, serce bez ciężarów. Śliczna, cudowna, tak naturalna. Przy tobie każda chwila staje się realna. Wyglądasz dziś nice, wyglądasz zawsze pięknie. Kiedy się śmiejesz, świat kręci się chętniej. Mój wzrok przy tobie, mój rytm, mój beat. Bo ty jesteś tym snem, co nie chce się śnić. <laughs> Yeah. Jesteś taka różowa, nie w kolorze, a w duszy. Delikatna jak cisza, gdy noc miasto zagłuszy. Śliczna jak poranek, gdy budzę się obok. Cudowna jak chwila, gdy wszystko ma sens i spokój. Nie musisz grać ról, nie musisz się zmieniać. Dla mnie jesteś ideałem, bez poprawiania. Twoje wady to detale, które kocham najbardziej. Bo prawdziwa miłość nie szuka ideałów w obrazie. Gdy mówisz hej, zapominam o reszcie. Każde twoje słowo zapisuję w sercu na mieście. Twoje dłonie w moich, cały świat znika i nawet cisza przy tobie do mnie przemawia. Wyglądasz jak milion dolarów, różowa dusza, serce bez ciężarów. Śliczna, cudowna, tak autentyczna. Przy tobie nawet noc staje się romantyczna. Wyglądasz dziś nice, wyglądasz zawsze pięknie. Twoje spojrzenie trzyma mnie pewnie. Gdy jesteś blisko, wiem jedno na pewno, że wszystko inne jest tylko tłem. Twój misiu jest tu, nawet gdy masz gorszy dzień. Gdy myśli plączą się w głowie, ja stoję jak cień. Nie pytam dlaczego, po prostu jestem, bo miłość to obecność, nie puste gesty. Każda twoja łza to mój obowiązek, każdy twój uśmiech to mój największy sukces. Gdy mówisz, że boisz się, ja trzymam mocniej, bo razem nawet strach nie brzmi już groźnie. Świat bywa zimny, ludzie jak lód, ale przy tobie topnieje każdy chłód. I choć czasem życie testuje nas, to ja wybieram ciebie, dziś, jutro i za lat parę. Spójrz w lustro i zobacz to, co ja. Piękno, którego nie da się skraść ani zabrać. Jesteś wystarczająca, taka jaka jesteś. Nie musisz nic robić, po prostu oddychaj. A ja będę. Wyglądasz jak milion dolarów, każdym spojrzeniem kradniesz mi rozum. Śliczna, cudowna, różowa w sercu. Dla ciebie oddałbym każdy wers tu. Wyglądasz dziś nice, wyglądasz zawsze pięknie. I niech cały świat to w końcu pojmie, bo jeśli piękno ma imię i głos, to nosi twoją twarz i ten cichy ton.
Twój misiu jest tu, na dobre i na złe. Bo ty wyglądasz jak milion dolarów i jesteś warta o wiele więcej.